Hej, witajcie, z tej strony Julek Playa, a to jest kolejny odcinek z gry Roblox na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy z jakimś kolesiem tam, nieważne, olejcie go, żartuję.
Lewsonem.
To jest oczywiście taki mój, czekajcie, jak to powiedzieć?
Kolega.
Ha nie, to jest zbyt ten.
Widz.
To jest mój oczywiście, jak wiecie, <laughs> nie mogę tego wymyślić.
Widz.
To jest oczywiście mój służący, będzie robić wszystko, co mu każę, bo wiecie, no, to jest mój służący, pamiętacie go? Chociaż w sumie nigdy wam nie pokazywałem go, ale dobra, nieważne. Dobra, to jest oczywiście Lewit, jest to taki mój kolega, oczywiście, jest to mój stały widz. No i dzisiaj właśnie sobie zrobimy z nim odcineczek. I ponieważ biliśmy 115 subów, oczywiście, żeby nie było, to będzie specjal na 100 subów, to właśnie na 100 subów będzie special taki, że będę rozdawać mojego Cerberusa za darmo i możecie go wygrać. No, wystarczy napisać coś tam w komentarzu i zasubskrybować mój kanał, bo inaczej nie da się. Ale dobra, nieważne. Przedstaw się.
Mam na imię Lewy i dzisiaj będę
Dobra, walić to. Po prostu przedstaw się, siema, jestem jakiś tam koleś, no.
testował Dzisiaj będę testował nie wiem, jak się ten pet nazywa i będę go dzisiaj testował.
No właśnie. Słyszeliście? Będzie dzisiaj oczywiście mi pomagał w odcinku i w ogóle testował go, tego mojego peta. I powiem wam, ile można dostać z takiej skrzynki z Atlantydy, bo to jest pet do Atlantydy, no i ogólnie też daje tam coinsy, no i gemy, ale gówno to walić to. Oczywiście go sam wydobiłem, więc mogę nawet wam pokazać i w indeksie, i w jaj, i też tam w tym świecie. Tutaj jest oczywiście do wydopienia i da się go wydopić. W ostatnim jajeczku zaprezentuj go.
O tutaj.
No właśnie, widzicie? Tutaj jest ogólnie ten właśnie pet do zdobycia. Tutaj są jeszcze inne. I zablokuję, bo jakiś idioci do mnie tradują się. Co mi przeszkadzają w odcinku. I taki special będzie ogólnie, że będziecie mogli wygrać peta. Ja myślę, że to jest fajna opcja, co nie?
Ej, bo ja w ogóle nie mam ostatniej... Dobra. Muszę tutaj tak zwane krainy odblokować.
Dobra.
<laughs>
Nie. Koleś, który ze mną nagrywa, nie ma krainy.
No, wiecie co, to jest... Nie... Dobra.
O jest.
Ja pierdzielę. Ci ludzie mnie
To było piękne.
kończą. Ja umrę. Nie dacie mi spokoju. Znaczy się nie spokoju, dobra, nieważne. Ja sobie wezmę przy okazji z tymi moimi petami. Oczywiście wziąłem sobie lepsze pety, ponieważ tamte miałem gorsze. <laughs> Dobra, nie wiem.
Wszystko wiadomo, o co chodzi.
Bierzemy sobie kolejne pety. I ogólnie z tymi petami to ma 600 milionów z największej skrzyneczki. Całkiem nieźle. A ten nie wiem, ile tam będzie się wspinać.
Nie wiem, dopiero mam 2000 metrów.
O kur... Nawet nie jesteś na wyspie tamtej. Dobra, wiecie co? Nie zaprezentuję wam, ponieważ on będzie... Albo wiesz co, skakaj tam. Ja sobie po tym czasem pogadam z widzami, a nie z jakimś kolesiem, który nie ma nawet światu. Dobra, nieważne.
Zapomniałem.
Zapomnijmy o tej sytuacji, ponieważ to jest głupie. No. Powiem, tutaj oczywiście macie go na Discord. Nie będę wam pokazywać jego niku, ponieważ w sumie nie wolno. Chyba że się zgodzi, to mogę pokazać.
Możesz pokazać.
Tak, czekaj, czekaj. Jakiś ktoś chce do mnie iść. Chociaż nie, wysyłają mi zaproszenia. Ale dobra, nieważne, co mnie to obchodzi. Jest to oczywiście, jego nick to Lewson, tylko nie wiem, jakie ma cyferki, więc to walę. Tak. No i ogólnie do Pet Simulator 2 doszedł nowy update, co jest ciekawe bardzo. Do Bubble Gum Simulator jest nowy update walentynki. No. I ten update wprowadził, nie ma nowej wyspy, ale są nowe nagrody, które można zdobywać i pamiętajcie, każda kolejna nagroda jest codziennie i pamiętajcie, można zdobyć oczywiście fajnego peta.
Ej, Olek.
Już wam nawet zaprezentuję go, bo koleś ma, ale ja go nie mam i raczej nie będę mieć, bo questy są tak porąbane, że nie wiem, na przykład jeden quest wydop 1500 legend. Fajnie, co nie? No nie, dobra, nie, to nie jest fajne. Ale możecie takie fajne, taki właśnie fajny pet do zdobycia macie. Taki fajny pet do zdobycia jest i myślę, że jeżeli będziecie grać co najmniej 24 godziny na dobę, to zdobycie tego peta.
Jeśli będziecie otwierać 3 jajka naraz. Dobra, nie opłaca się tego, ale dobra. I co? Jeszcze dodali nowe jajko i nowy sekretny pet, który jest do zdobycia. Jest on taki... A, walić to. To jest jakiś, nie wiem, Eternal, coś tam, Sret, czy co. No i on tam będzie próbować wspinać się do krainy, chociaż to będzie trwać wieczność, ale dobra. Proszę sobie nie spadł. Z tej wielkiej góry.
Masz?
Zabiję go, jeśli spadnie.
Spadłem. <laughs> Na sam dół.
Kłamie.
Na sam dół, a już byłem przy...
Dobra, <laughs> nie. Jeśli nie dojdzie do tej krainy, to wam obiecuję i tak, że dostaniecie go i sami będziecie mogli sprawdzić, ile dostaniecie z takiego peta. Ogólnie, no, nie znajdziemy go, bo ja otwarłem skrzynki tamtymi moimi kozackimi petami, a ten koleś z kolei bierze i 5000 godzin skakuje na kolejną wyspę.
No dobra, ja musiałem na dwie wyspy skakać, to się nie dziw.
Wow, na dwie wyspy. Ja skakałem na wszystkie wyspy, w wszystkich krainach.
No.
Wyobraź sobie.
No ja też, no.
No właśnie widzę, jak <laughs> teraz skaczesz tam i w ogóle. Ale zresztą, jak widzicie, Cerberus oczywiście w ogóle nie levelowałem go, ponieważ nie wykorzystywałem go i specjalnie jest dla was taki świeży.
Ci.
Chociaż w sumie powinien być lepszy, bo...
Ja go wygram. Ty, no co?
A zresztą nieważne. Możecie właśnie takiego peta zdobyć za darmo. Jest to oczywiście legenda i to bardzo dobra, ponieważ jest z ostatniego jajka, a po drugie jest taka rzecz, że ten pet jest rzadki, miał tylko... Wiecie, ile miał procent? No tyle, ile ten właśnie szok, Rainbow Shock. Chociaż nie, to nie jest Rainbow Shock, Valentine Shock. Nie wiem, dlaczego w ogóle tikety tutaj mamy, jak tego nawet nie da się... Za nic tam się nie da kupić.
Wykorzystać.
Ale dobra, nieważne. Jak tam się idzie sytuacja? Zapytajmy się go.
Zobaczysz.
No, wiecie co?
45 sekund.
Gdyby to był zwykły chłopak, to bym wiedział, że dobrze idzie. Ale jak na jego standardy, to wiem, że coś zmajstrował znów.
Bo wiecie, bo to w jego normie. Ale dobra, nieważne.
Siema. No.
A, i jeśli chcecie w ogóle, no i więc tak, przypominając, ten update jest oczywiście, czekajcie, tutaj jest jakiś ten.
Już jestem. Już jestem. Już jestem na wyspie, ale cię tu nie ma. Mój drogi kolego.
No i tak, oczywiście wiadomo, jajka są limitowane, tak jak tutaj te nagrody i w ogóle cała ta cała ta trochę wyspa, chociaż to nie jest wyspa, tylko jakiś, nie wiem, oddzielony zakątek dla jakichś walentynek czy innych takich pierdół. Ale dobra, nieważne. To jest jakiś tam odgłosy robi jakiegoś, nie wiem, nienormalnego kolesia, ale dobra.
Julek, jestem już na ostatniej krainie. Ale ja już tu jestem na tej ostatniej krainie.
Nie otwieraj!
No jeszcze nie otworzyłem.
To dobrze. Ja idę sprawdzić i zostań tam.
Ale przedostatnią... Ja tylko... No dobra.
Już jesteś?
A.
Dobra, nieważne. Ogólnie tak, no więc mówiłem wam, że przypomnę wam, jak zdobyć ogólnie peta. Jest taka jedna, są trzy rzeczy, które są zobowiązane i musicie je zrobić. To jest ważne oczywiście bardzo, bo inaczej tego...
No czemu ty się wróciłeś?
Jestem na ostatniej wyspie.
Nie, nie jesteś.
No przynajmniej byłem, ale nie było się wtedy. A jesteś, no w końcu. Dobra, dobra. Dajemy lewit, tam nie wiem, a zresztą dajemy Cerberusa za darmo, żeby nam zaprezentował, ile jest w ogóle z tego można zdobyć. No i dajemy mu za darmo. Wy też możecie zdobyć właśnie takiego peta za darmo. I wystarczy po prostu wygrać. Ale dobra, nieważne. Będzie losowanie, to będzie. No i otwieraj. Ile takich muszelek?
24 miliony z takich z jednego peta.
Widzicie? 24 miliony z takiego jednego peta Cerberusa. I powiem wam, że jest nielewelowany ani nie enchantowany, czyli jak na te standardy to całkiem dużo jest. Więc no, powiem wam, że ja bym chciał mieć takiego peta. Jeszcze jednego. <laughs> Oczywiście, ale
Napiszę ci coś na Discordzie.
to pewnie coś głupiego.
A, warto. Ja tutaj przejdę do nagród, ponieważ tutaj nie mam w ogóle nagród. Znaczy się, mam tutaj nagrody, ale słabe. Nie ma tak wiele tutaj odblokowanych. To jakiś, nie wiem, błąd. Klikam, a tu się nic nie dzieje. Jakiś kombi możemy dostać. Na którym slocie? Slocie? Na którym można go dostać?
200.
O, na 124 jest taki fajny pet do zdobycia. A tutaj na slocie 200 możecie zdobyć Atlantis Overlord.
Overlord.
No i to jest fajna rzecz. No. A jeśli chcecie więcej odcinków właśnie z tym moim kolegą Evertem, to piszcie w komentarzach albo nie wiem, ten. W sumie i tak będziemy robić odcinki, chyba że się nie zgodzi, to okej. Ale to jest jego wybór, więc pytamy się, czy chce być w moich odcinkach czasami.
<clears throat> Mogę wystąpić, ale pamiętajcie o sobie i lajku.
Właśnie, pamiętajcie, jeśli jesteście nowi na kanale, to pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ to mi wspomaga. I po drugie, codziennie są filmy i live'y. Chociaż jak będzie szkoła, to nie wiem, czy będą live'y, ale najwyżej odcinki, ale tak. Subskrybujcie, łapkujcie, jeśli chcecie więcej właśnie typu takich odcinków, nie wiem, że rozdaję pety i wy piszecie w komentarzach, to wbijajcie suby, ponieważ to jest tylko na jakieś tam okazje. I jako że mam takie dwa Cerberusy, to ja mogę dać wam, więc to jest fajna rzecz. I taki deal, pamiętajcie. Subskrypcje i specjale lądują już. Ale dobra. Tam już w drugiej krainie to nie będziemy tam patrzeć, ile tam jest milionów, ponieważ tam jest mało. I tutaj skacze Lewyt i oddaje mi, ponieważ przetestował go, a chciałem mu dać na chwilkę, żeby zobaczył. O, już dał, to fajnie. <clears throat> No i ogólnie możecie go zdobyć za darmo, więc warto. Już nawet jest na drugim levelu. Ale dobra.
<laughs>
<clears throat> No więc bierzemy tak, teraz sobie potwieramy jajeczka, ponieważ jest nowy event i my... Czekajcie, ile minut trwa ten live? Nie, odcinek.
Odcinek.
Albo wiecie co? Ten odcinek miał być krótki, ponieważ chciałem wam pokazać ogólnie, ile można zdobyć z Cerberusem. Ile w ogóle się zdobywa.
I i też chciałem tam, no, zaprezentować, jak wygląda i w ogóle. Ale zresztą nieważne. Pokazał wam mój kolega tego peta, więc już go dał i fajnie. I tak. Teraz mówimy tak. Teraz mówię wam kod, który wam pomoże zdobyć tego peta. I są trzy zalety, znaczy się nie zalety, tylko trzy obowiązkowe reguły, które wam pozwolą wygrać właśnie takiego peta. Po pierwsze, musicie wygrać, <clears throat> po pierwsze, żeby wygrać tego peta, musicie napisać w komentarzu hashtag Julek zrobił fotkę z Cerberusem. Albo nie, hashtag Rewyt. Piszcie hashtag Rewyt i napiszę to poniżej filmu, tam będzie w opisie, co trzeba zrobić i w ogóle jaki ten kod jest, żeby zrobić to. No i podać jeszcze swój nick, czyli napisać, nie wiem, tak, żeby w ogóle wygrać, to musicie napisać hashtag Rewyt w komentarzu, napisać swój nick, czyli nie wiem, jakieś siema, na przykład, nie wiem, jakieś, wymyśl jakieś tam imię, Rewyt.
Słucham?
Wymyśl jakieś tam imię, nie wiem, że
Karol.
no, tam, nie wiem, z Robloxa jakieś imię, czy piszecie hashtag Rewyt w komentarzu, swoje imię na Robloxie i co jest najważniejsze, to dać lajka i jeszcze i subika i będzie ok. A więc powiedzieliśmy wszystko. Ja w opisie jeszcze tam napiszę, co tam trzeba zrobić, żebyście wiedzieli. I dziękuję wam za oglądanie. Też bardzo dziękuję za pomoc w robieniu odcinka Rewyrdowi, temu mojemu koledze. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to dajcie łapkę w górę i dajcie subika, bo to zawsze pomoże.
Nie ma sprawy.
I też będziemy nagrywać z nim. Może jakieś tam, nie wiem, Minecrafty, czy nie wiem, Robloxy, zależy. Ale dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach, no i cześć! I ty też się pożegnaj z widzami. Halo. <laughs> Halo.
No.
Pożegnaj się widzami.
Do widzenia.
<laughs> Dobra, to cześć.